Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj jesteśmy na 16. Międzynarodowych Targach Gołębi Pocztowych w Katowicach, Expo Gołębie i na 73. Wystawie Gołębi Pocztowych. Tak wygląda hol w Katowicach tutaj. I tutaj mamy już pierwsze gołąbki i wchodzimy na halę.
Stoisko wideolotnika. Pozdrawiamy.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Tutaj mamy wloty. Mamy BLT Biolu Lubekol. Hermans Holandia. I tutaj mamy kabinę. Wspólny gołębnik Karpatia. Hodowla gołębi latawiec. Stoisko 134 Van de Pasz.
Dla mnie może być ten plus, że będę teraz nie,
Mamy gołębie tutaj. Leszek Pielesiak. I tutaj jest stoisko, o którym wspominałem odnośnie voucherów. Marko Gadziński. Od tej dwójki panów tutaj są przewidziane gołębie młode na ten rok 2025. Vouchery są przygotowane. Będzie tutaj. Dzisiaj panowie nie mają zbyt czasu, żeby coś powiedzieć, ale będzie spotkanie z nimi, omówią, o jakich gołąbkach będzie młodzież.
Także młode gołębie z voucherów będą tutaj dla dwóch osób rozlosowane z tej właśnie tutaj hodowli. Marko Gadziński. Ale to chłopaki opowiedzą więcej. Spotkamy się niebawem i wszystko tutaj omówią. Także jeśli ktoś będzie zainteresowany, to piszemy w komentarzach, chcę wziąć udział i vouchery będą dla widzów rozlosowane. Gołębie Marek Klementowski. No tutaj gołębie są tak zaprezentowane, że trzeba, nie wiem, szukać ze świecą, patrzeć w klatkę. Tutaj stoisko obok Marko Gadziński miał dużo lepiej zaprezentowane gołębie, lepsze oświetlenie, a tutaj niestety trzeba doszukiwać się koloru i wszystkiego. Tutaj mamy Antoniego, największego lejwodę tych targów. Antoni Jankowski, Amazing Wings Agent. Antoni tutaj ściemnia jak zawsze. Nie no, pozdrawiamy Antoniego, dobry chłopak. Tutaj mamy stoisko Mazury. Stoisko Komur Team. Tutaj byli już z gołąbkami w Pelplinie. Także spotykamy ich tutaj ponownie na kolejnych targach.
To nie ja była.
Henryk Piotr Szaleniec, gołąbki. Gołębie Morel Team. Mamy. Stoisko Don Frajda. Walmart.
Wigor. Centrum Zdrowia Gołębi. W tle MDM. Padmapol. Widzimy stoisko Avistara. Tutaj mamy mrowce. Evgeni Guc.
Tomek chciał, żeby mu wziąć.
Wspólny gołębnik Giewont. Tutaj mamy też gołąbki. Janseny, bracia Czarny. I tutaj mamy jeszcze gołąbki Oleksiak Majer.
Moja przygoda z 73. Targami tutaj gołębi pocztowych dobiega końca, ale jeszcze jest szansa, że może ktoś odwiedzić jutro targi. Ja kieruję się do wyjścia. Jest tutaj jeszcze sporo, sporo ludzi. I tak z mojej strony dobiegają końca 16. Międzynarodowe Targi Gołębi Pocztowych i 73. Ogólnopolska Wystawa Gołębi Pocztowych. Widać tutaj jeszcze tłumy ludzi. Pogoda niestety nie rozpieszcza, no ale cóż. Moim zdaniem warto było przyjechać, ale to za chwilę przejdę do zakończenia. Czy warto było tu przyjechać? Myślę, że tak. To jest przeżycie takie niezapomniane. Czy było ciekawie? Było. Moim zdaniem pokonany dystans 600 km nie jest tutaj żadną przeszkodą. Teraz czas na powrót do domu, ale warto przyjechać tutaj do Katowic, przeżyć to samemu. Myślę, że na kolejnych wystawach się widzimy. Pozdrawiam Was, widzowie. PigeonPoland. Trzymajcie się, cześć.